Witam wszystkich, Mercedes C-klasa 203. Problem z ABS-em, nie czytało prawego przedniego koła. Też za wolny obrót był na parametrach w komputerze. Co było powodem? To, że klient był gdzie indziej, tam dowalili smaru, troszeczkę za dużo. No i wypchnął się ten smar i zapaskudził nam koronkę, co też fałszowało odczyty. No i też ten pierścień potem od ABS-u wypychało i pracował nie w osi. Także widzicie, trzeba troszeczkę uważać z ilością smaru, bo później są takie przyczyny, że jak się rozgrzeje, to ciśnienie się stwarza i wypycha nam pewne elementy, no i potem jest problem, nie? Oczywiście problem był rozwiązany w ten sposób, że odpięty był główny bezpiecznik od ABS-u, no bo stwierdzili, że nie są w stanie znaleźć usterki, no bo wszystko jest wymienione, nowe czujniki i tak dalej. Także warto nieraz zwrócić uwagę tam, gdzie się zaczęło robotę, bo może tam tkwi problem. Pozdrawiam, hej.